Ej, hej, cześć, siemano wszystkim ludzie. Tutaj Memorek i...
Rebolek!
Gdzie jesteś?
Tu!
Tu? A dobra.
Idą, idą terroryści, słychać, chowaj się, chowaj się.
I na, nagrywamy.
Nagrywamy coś, jak widzicie, dobra, szybkie, szybkie, szybkie powitanie. Ta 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 ta.
Padł jeden.
Ta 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 ta.
O kurwa, moamo!
Wyciągaj pistolet! Cia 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 cia! To akcja!
Na takim początku pięć haksów, sorry za wydarcie ryja, ale kurde, ja skilla nie mam, to że zajebałem.
Taki początek. Dobra! To witamy was jeszcze raz, to jest C S! Nagrywamy C S-a! Widzisz mnie tam?
Jest, dwa do jednego.
Pod, podskakujący szaleniec. Cia, cia, cia.
Tak, idę, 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 idę. Trzymam granata w dłoni. Flashbanga.
Jeszcze nie rzucaj. Jeszcze nie! Chodzimy! Nie ma nic.
Cicho, cicho, cicho. Teraz cicho, teraz cicho, cicho.
Na gali cichutko, cichutko, cichutko. Uciekamy. <laughs>
Ja pierdzielę, żeś mnie wystraszył.
Dobra, dobra, dobra. Jak będzie klikać myszka, to sorry, I'm sorry ludzie, ale... Kurczę...
Jego my, me, rebolka myszka jest od... na...
O fuck shit!
Rebolka myszka jest pod tym. Pod mikrofonem, także można, może być ją z deczka słychać.
Ja cię sunę! Jaka szprycha! Pokaż cycki, dam ci jabłko, reset, reset, ty, res, re, se,
Już nie dam rady, ja szkoda broni, szkoda broni.
kore. Z, mam.
Uciekaj, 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 uciekaj! Jest! Udało mi się. Szkoda było marnować broni. Dziś w tej rundzie nawet strzału nie oddałem. Dobrze.
Tak bardzo biedny. <laughs> Nie mam broni.
Czekaj, zaraz nam tam rzucę smoka.
Nie rzucaj, bo mam lagi.
To i tam rzucę.
Eee, A K na ziemi leży.
Dobra.
Ja idę po A K.
Dobra.
A!
Teraz flash na ryj. I wchodzę.
Pomóż mi! Aha! Kuźwa, widziałem go! Za skrzyniami! Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Chowaj się, chowaj się, ja wejdę, ja wejdę! Wchodzę tam! Wchodzę! Tu, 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 tu. Oh man! Fuck shit! Ale...
Ale sadził.
Kurwa, na W H gra. Albo na aimach.
No.
Stary, to była... Tak główki poszły.
Ale to wiesz, żeśmy we dwóch tam weszli.
No ale tak bez jaj od razu dwie główki, ale to były sekunda, stary, ułamek sekundy, żeby główkę strzelić.
No i widzicie, na farcie tam pojechałem. Bo skilla nie posiadam.
Tak, tak z dupy strzelił.
Cicho, tu bądź cicho, cicho, cicho. Bo już idą, bo już idą. Ja nam tutaj długiej pilnuję.
Pilnuj, pilnuj, ja to ogarnę.
No skubany, skąd?
I'm off I I'ma.
O fuck, o fuck.
No, Dawid tam ten.
Tak, już się zdradziłam na imię Dawid, tak by the way.
Tak. Żeby nie było fair, mam na imię Daniel.
Dlatego musimy się po prostu przyzwyczaić, co początkowy gamerzy.
No bo my do siebie na co dzień tak nie mówimy, nie?
No, nie mówimy tak do siebie zazwyczaj, to jest po imieniu.
A w stresie, gdy będę się zastanawiać, jak odpowiedzieć.
No nie, no po prostu nie! Nawet nie stać mnie, żeby broń kupić. Daniel, dawaj na długą. Memorek, dawaj na długą. Gdzie ty biegniesz?
Teraz po cichu. No po cichu mówię ci.
O kur... Ej, gościu, patrz, wychodzisz, masz bombę. Ej, dobra, zmieniamy serwer, tu się nie da grać.
Dobra, za chwilkę wracamy.
Za chwilę wracam. Dobra, siemano, witamy was wcze- ponownie, jesteśmy na serwerze, który się nazywa C S Maniaki.
No.
Ja jestem w terrorystach, a Memorek dołączył do antyterrorystów.
Znaczy automatycznie mi kazała.
Tak, because mi u nas było sześciu, znaczy u mnie w teamie, terrorystach było sześć.
O, Endo. On gra nieźle.
Dzisiaj gra, kurczę, odkąd, kurczę, odkąd wygrali mm, Mistrzostwo Świata Polacy w G O, to wszędzie widzę Pasza Biceps, Pasza Biceps, bo się popisał naprawdę tak ogromną umiejętnością, że pała staje. Ole flash na ryj. To mi takiego...
No jakim ja się wykazałem ciulem, nie zabijając gościa.
Kur... Aaaa! Fucking bitch! Jeszcze frajer blokuje! A, zabił, zabił! Odsuń się! O, heluj, heluj, heluj.
O, trzy granaty.
Ulecz!
Ty się leczyłeś?
No. E, jak jesteś obok siebie, mm, znaczy są gracze, to klikasz E i się leczy.
Jak? E, koło mnie.
No. Jak ci wyskoczy, use the hoe. <laughs> Mam bomb, bombę mam.
No debilu. No. Myślałem, że flesza na ryj mi rzuci.
Komulam. O!
No dupek! Killa mi ukradł.
Delicioso! Patrzcie, co wszedł.
Ta. Z W H gra.
Raz, dwa.
Mhm.
Raz.
On wiedział, że my tu będziemy.
Dwa, trzy. Wyczyścił.
Wyprzedzając wasze spamy, że gram na U H. Nie, nie, nie. Po prostu zerknąłem sobie.
Grają na aimie.
Pozwoliłem sobie zerknąć do Memorka na monitor i ogarnąć, ilu ich jest i gdzie on jest.
Gra na E
A pech tak chciał, że na galę wybiegłem.
No mówię, że mają, nie?
No dobra, to sorry, pomyliłem się na i.
Pech tak chciał, że na galę wybiegałem. A.
No i kolejni W H mają. Jaki gość.
Kurde, nie wyszedł ten granat. Się poturlał tu. Się poturlać tu.
Ja nie mogę.
Poszedł granat!
No, zlamił, zlamił.
Dobra.
Idę tam na tą miejscówkę, gdzie on kampił.
Ciśniemy. Gdzie on kampił?
Nie powiem.
Ktoś ma pakę, ktoś ma pakę, ktoś ma pakę. Cia, poszedł he. Znowu nie tu wybuch, gdzie miał wybuch.
Kto ma bombę?
Tutaj koło mnie gościu, nie, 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 nie.
O ja jebie! O ja jebie, o ja jebie!
Jaki nieudolny ten granat był.
No i patrz, tyle co z początku zabiłem, tyle mi zostało.
Hmm?
Nie, znaczy jeszcze tutaj ani razu nie zabiłem, a tam dupa to.
Znowu ten no ogarnął stary.
Śluski klaumskie są słabe. Czy dobrze gra, ale pewnie ma aima. Ale akurat stykło na flesza. Ktoś z waszych...
Ubudu!
Ktoś z waszych tam idzie na długą, czy nie? Ale ciota z ciebie. No nie.
I do.
Ten znowu przegra, no.
Du, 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 du. Zaraz Endo albo mnie przeniesie do was. O, Endo, mówiłem. Tak ten C S głupi działa. Ja nie wiem. What the hell?
To bo nich nikt nie gra, tylko ten jeden gość.
Co ten młody się sra?
No to jakiś szczeniak? Bo go nie słyszę. Endo co zrobił? Pierwszy kill załapałem. Od pięciu fragów. Przerwał moją pasę. Ech.
Ej, co mnie przez ścianę gościu bił?
Trzy minuty. To może granat.
Mm-mm.
To W H.
Tutaj paka jest to. No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Tutaj jest. Nie ma gdzie indziej szukać. Kluski śląskie. A.
A zachowam sobie twoją broń.
Moja?
Tak. B.
Ej, serio na dwóch gra?
E.
Nie, to po prostu trzeba teraz zrobić.
Tylko, tylko umrę, to ten się przeniosę.
Trzeba teraz zrobić raid.
Ale gościu prosto wszedł na ślepo, na flash, nie. Wow, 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 wow. O, widzisz.
Enda padł. Ten najlepszy player. What the hell? Co to czerwona kreska? Ty, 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 ty. O! Co strzelił Jarecki?
Dobrze, dobrze, Jarecki. No ten teraz...
Kurde, bieda.
No fuck this! Chwila, moment, B R. No czemu mi nie kupiło? A tam w dupie te granaty. Idą długo, nie idą długo. Mostek od gały nie.
Słucham?
<laughs> No to zaraz zmienimy serwer, albo zaraz skończymy.
Kur...
To ta rundka dobiegnie końca i idziemy, nie?
Tak, tak. Tak to jest, miej skilla. Uważaj, że masz ucho.
A, zagramy sobie tą minutę do końca.
A ja z chęcią zobaczę te S S-y jakimś stanie.
Ale padł! Padł. Bardzo fajnie zagrałem.
Aż mi łeb petynka zabolała. Łeb petyna.
A zrobili ci S S-y.
Nie wiem, czy zrobił. Nawet zaraz ogarnę S S. Aha, aha. Ja mi się wcale.
Wiesz, gdzie ci się zapisał?
Brawo.
No w końcu coś zabił, nie? Dobra, no to koniec, ludzie.
Widziałeś, co ci skoczyło? Powiedz koledze, że się więcej nie pokazywał. Widziałeś?
Co?
Napisał memorek, patrz. Tyldę weź włącz. Pokazał?
No i co?
Eee, napisał, a ty chodź nie skoczy.
Dobra, to koniec, nie?
Nie, ale... Ale powiedział Memorek. Nie zapraszaj kolegi do więcej. A czekaj, gdzie ja mam C S A nagrane?
Dobra, to będzie koniec, bo i tak już... dwa, cztery, trzy, dwa, jeden.
Gdzie ja znajdę C S A?
Dobra, zabili mnie jeszcze na sam koniec, okej. Dobra, zabili mnie na sam koniec, to będzie...
O.
No już koniec.
Czekaj.
Pożegnamy się z wami, taki krótszy, dwunastominutowy meczyk. Eee, więc... Cześć! Nie, siemano. I subujcie, łapkujcie, komentujcie. Pozytywna, yy, najlepiej takie subiektywną ocenę, a nie czysty hejt, żebyście nam dali. I to będzie koniec, nie?
Koniec.
No to cześć! Siemano, nie?
Trzymajcie się, na razie, cześć. Idą terroryści, słychać, chowaj się, chowaj się.
I na, nagrywamy.
Nagrywamy C S A.
Widzicie, dobra, szybkie, szybkie, szybkie powitanie. Ta, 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 ta. Padł jeden. Ta, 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 ta. O kurwa, no, pistolet! Cia, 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 cia!
To akcja! Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Chowaj się, chowaj się, ja wejdę, ja wejdę! Wchodzę tam! Wchodzę! Eee, fuck shit!